Zimą boisko szkolne jest zamienione w duże lodowisko i wszyscy napierdzielają w hokeja. Ciekawe. Jest oczywiście dbane o to. Jakaś ciężarówka przyjeżdża i polewa wodą. Poważnie, przyjeżdża tutaj ciężarówka i dolewa wody co jakiś czas. Jest ostatnio cały czas poniżej minus pięciu. Bardzo przyjemnie. I są dobre warunki do tworzenia lodowisk. Tutaj co dwieście metrów jest lodowisko dosłownie jakieś. Są dwie, dwa rodzaje. Jest hokejowe, takie jak tutaj, i rekreacyjne, jest bez bramek wtedy. Można sobie jeździć po prostu. Chociaż tam i tak dzieciaki z kijami hokejowymi jeżdżą. To jest szkoła. Co prawda jest napis, że poza czasem, poza pracą, czasem pracy szkoły e, nie powinno kogoś być. Tu. Ale ludzie to w ogóle ignorują. Łażą sobie tutaj. To jest tylko otwarta szkoła, nie ma ogrodzenia. Zupełnie, można od każdej strony wejść. Też się tak dziwię, bo tutaj też jest, oprócz szkoły jest zerówka. Tutaj mój syn chodzi, najmłodszy, do zerówki. No i panie wychodzą z tymi dziećmi na przerwy i te dzieci sobie tu biegają gdzie chcą. Gdzieś tam łażą dookoła szkoły. Nie wiem. O, jest jakiś kawałek ogrodzenia, ale taki, taki otwarty. Taka aranżacja przestrzeni.